Jedziemy sobie w...
But how he drink it?
A gościu, gościu ma miód w butelkach. Trochę drogi, za siedem dolców. Kupiliśmy taki miodzik. Miód w butelkach i płynny. Nie wiem, taki rzadki jest, bo może dlatego, że jest że jest rozrzedzony. Nie wiem, nie znam się na miodzie, ja go nie będę pił. A pan ma pełno takich miodów. Widzisz? Takie różne miody.
Wild honey.
A?
Wild honey.
This is white.
Wild.
A, to jest z dzikich, z dzikich pszczół. Taki miód z dzikich pszczół miodek. To zobaczymy, co to jest. Może do czegoś się, się uda. Pan wygląda tak. Łowca miodu. Jest? Fajnym? Makasih. A jedziemy takim czymś. Jedziemy po kurczaka oczywiście, bo dzisiaj niedziela i jakieś goście mają przyjść. I zawsze coś nowego, widzicie? To jest dziki miód. Dziki miodek pan mamy teraz. Zobaczymy później w domu, jak smakuje. Miodku nie będzie, bo miodek oddaliśmy temu panu. Żeby miał, pan szuka roboty, ma taką motykę. Żebyście nie mówili. Daliśmy mu miod, miodek, niech sobie ma jeszcze kasę. No, czyli dobre serce mamy. No, a pan szuka zajęcia, biedny, to chciałem posmakować tego miodu, no ale niestety jakoś tak się złożyło, że może kiedyś posmakuje miodu od dzikich pszczół. Niech ma chłopak. Tu wygląda coś takiego do, na sprzedaż. A, to jest ich hotel. To jest tablica, że to jest hotel, ale
This is hotel?
looks like hotel and it's uh,
Yes, Hotel Mamer.
A, myślałem, że to jakaś knajpa na sprzedaż, a to hotel. Hotel Haven, no to nie. Myślałem, że to będzie. A tutaj Indomet. To jest ta sieć sklepów, co wam kiedyś, kiedyś mówiłem. Widocznie ten hotel jest, nie, nie jest dochodowy. To jest też w takim miejscu, że ludzie o nim nie wiedzą.
Witam was serdecznie. Zobaczcie, tu jest tyle jajek, nie? Tyle jajek. A tu cena jest, jaj-, cena jajka jest za sto gram. Czyli to są jajka na kilogramy. Wybierasz sobie jajka jakie chcesz. Duże, małe, największe. Średnie. Idziesz i taka pani ci zważy. I pani ci zważy jajka. Zaraz zobaczymy. Tam pani, a pani teraz jest zajęta. A, weźmiemy jajeczka. Gdzie ja już mam jajka? dwadzieścia jajek. Zobaczymy, ile waży dwadzieścia jajek. Muszę poczekać teraz na to. O, pan wziął jaj-, moje jajki, zważył i zaraz zrobi nam etykietkę. Także coś nowego, jajka na kilogramy, no to makasy. No widzicie, mamy za kilogramy jajka. Jajka na kilogramy. Niezłe, nie? A tu znalazłem orzechy klaskowe, a tu znalazłem sardynki w pomidorach. Ojej, ale będę miał wyżerę. Sąsiedzi dzisiaj wywieźli już jeden samochód, jedną, gdzie on jest? Widzicie, już jeden samochód wywieźli dzisiaj tych odpadów, a teraz drugi. No to czyli dzisiaj mają dzień targowy. Dzisiaj sąsiedzi mają dzień targowy. A zobaczcie, tam już fontanna działa. Pamiętacie z tamtych filmików, co wam mówiłem, że fontannę robią? Się przejdę zobaczyć pewnego dnia. Tutaj poruszenie w wiosce, będzie wypłata. No, tutaj cofają. We wsi poruszenie, będzie wypłata. Uważaj, bo zniszczysz te chałupki, chłopie. No. Prawiony. No i następny samochód czeka do transportu. I sąsiedzi sobie radzą. Ja znałem w Polsce ludzi, którzy zbierali śmieci. Mówili na nich, o śmieciarze, łażą po śmietnikach, a oni mieli więcej kasy, jak wszyscy razem wzięci w bloku do kupy zebrani. Dobra, to na razie tyle nowości od sąsiadów. Korek jak zawsze. Słońce zachodzi powoli. Patrzcie, jaka mgła, jaka wilgoć. Tam w oddali jedzie metro.
I to na razie tyle wiadom- nowych wiadomości. Witam Was serdecznie. Zobaczmy, co tam na osiedlu się dzieje dzisiaj. Znowu idzie ta kukła ondel onde. Gościu przed nią idzie i skrobie kasę. Tam ci śmierdzą, no, palą plastiki. Okno otwarte, ale strasznie śmierdzące. Strasznie. Coś nie mogę złapać ostrości, coś się, ostrość się popsuła. Witam Was ponownie, to znowu ja. Tam idzie ten ondel ondel, co wam pokazywałem. Tam są te... A taki jest dzisiaj, dzisiejsze niebo. Tak wygląda dzisiejsze niebo. I hałas jak zawsze. Hałas i bałagan jak zawsze. Zobaczcie, jaka idzie deszczownica. Tam już ciemno jest. Znowu jakieś burze. A jednak ta mokra pora deszczowa nie chce dać zapomnieć o sobie. A dziś akurat pranie, nie? To muszę te pranie schować do domu. Zobaczcie, co się dzieje. Ale będzie dawało. Patrzcie, ciemno. Miasto ginie w mroku deszczu. Dobra, zabieram się za to pranie, bo zaraz będzie za późno. I doszła burza. Patrzcie, jak tam nic nie widać, nie? To są. W ostatnim momencie udało mi się te pranie schować. No teraz z godzinę tak popada. Troszkę wy, wy tego, wymyję tego brudu, tego kurzu trochę. A zapach jest, jak wam to określić ten zapach? Jakbyście taką wodę, co w szklarni macie nieraz, w beczkach, jak wodę wrzuć, w, wlejecie do beczki i trzymacie ją w szklarni i podlewacie później tą wodą na rozgrzaną ziemię, taka jak jest w szklarni czy tam w folii, to taki specyficzny zapach tej wody jest. To jest właśnie taki specyficzny zapach.
Zapach tej wody. O, ale zaczyna dawać. To jest właśnie taki specyficzny zapach tej wody. Dobra, w ostatniej sekundzie pranie ściągnąłem. Ale daje. Poczekamy za chwilę i zobaczymy, jak szybko będą kałuże na ulicy. piętnaście minut ulewy, zobaczcie, jak smaga. Świata nie widać, co? Nieźle, nie? To już powoli na ulicy robi się powoli już. Gdzie to się robi? To są hektolitry wody. To są tony wody spadające w przeciągu paru chwil. To jest dopiero deszcz. Drzewa są szczęśliwe pewno, co? Tu rośnie wszystko jak w oczach. Zobaczcie moją pokrzywę. To jest ta pokrzywa, co, e, co taką przywiozłem wam kiedyś. Pokazywałem wam kiedyś, jak wiozłem e, ze wsi. Przywiozłem szczepkę, połamałem ją na trzy i zobaczcie, jaką mam pokrzywę. Nieźle, nie? Oho, ho, tam jakie czarne murzyska. Ciekawe, że burzy nie ma. Dobra, chowam się do domu, samochody już ledwo jadą. A wiatr jest straszny przeciąg.